Cześć Wam kochani, z tej strony tarocistka Agafii. W dzisiejszym filmie robię przesłanie na pełnię księżyca, tak? siódmego marca, pełnia księżyca jest dzisiejszego dnia, więc robię, robię tutaj dla Was przesłanie na pełnię. E, tak, myślę, że tarot snów tutaj będzie dobry na pełnię księżyca. Dam Wam jeszcze przesłania na pełnię, ale to sobie tak zaczniemy. Ja sobie już tutaj wybiorę dla Was odpowiednie tutaj kosteczki do wybrania. Mamy raz, mamy dwa, mamy trzy. Super. Dobra, i teraz tak, zaczynamy sobie. E, dobra, ja już sobie potasuję karty. Oj, zapomniałam świeczki zapalić, ale to dobra, mniejsza. I teraz tak, dajcie mi karty przesłanie na pełnię księżyca dla moich widzów. Na pełnię księżyca dla moich widzów. Dobra. Karty są potasowane. I teraz mamy tak, trzy kupeczki. <clears throat> Tak, kupeczka pierwsza. Czekajcie, ja muszę zobaczyć, czy ja to... O, dobra, kupeczka pierwsza. Kupeczka druga. Kupeczka trzecia. Tak, czyli mamy te trzy kupeczki. Ok, i teraz mamy tak. Pierwsza kupeczka to jest kość e, numerologiczna, tak, czyli liczby. E, druga kość to jest e, kość zodiakalna i trzecia kość to jest astrologiczna. Ok, mamy. <clears throat> I teraz sobie pomyślcie, e, jakie jest dla mnie przesłanie na pełnię księżyca, tak? Czyli co tam będzie podczas tej pełni księżyca, jakie jest do mnie przesłanie na pełnię księżyca. I sobie wybierzcie intuicyjnie albo kubkę pierwszą, albo kubkę drugą, albo kubkę trzecią, tak? E, jak chcecie sobie pomyśleć, to zapauzujcie wideo. Także tak. I dobra. Dwie, drugą kupeczkę i trzecią dam na bok. <clears throat> Zaczniemy sobie od pierwszej kubki. Zaczniemy sobie od pierwszej kubeczki. Pierwsza, pierwsza. Dobra, zaraz sobie zrobię przełożenie tutaj. Mhm. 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 Okej, dobra. E, karty mi pokazują, że może to być jakiś mężczyzna ze środowiska pracy. E, jest, może to być osoba, na przykład jakiś szef, tak? Ktoś, kto jest na wyższym stanowisku, ale jest to osoba ze środowiska pracy. Karty pokazują, że jakby dzięki, że lęki, które ta osoba u Ciebie wywoływała, jakieś lęki, jakieś koszmary, jakieś bardzo duże negatywy, które ta osoba u Ciebie wywoływała, to karty pokazują, że to będzie koniec. To się kończy, tak? To się kończy, więc te lęki, te obawy, te negatywy, tak? To się właśnie kończy, związane tutaj z tą osobą. Mogą to być jakieś lęki też związane na przykład tutaj z finansami, tak? Być może jakby karty pokazują, że bardzo długo czekałaś na jakieś finanse, na jakieś właśnie stany związane z finansami, przez to, yy, przez tego mężczyznę, tak? Czyli mężczyzna mógł ci dawać jakieś yy, finanse, tak? Czyli mógł ci coś wypłacać, miał ci coś wypłacić przede wszystkim, ale karty pokazują, że właśnie ta osoba wywoływała u ciebie dużo lęków, ale karty również pokazują, że jakby to czekanie na te finanse, tak, czyli czy, czy coś na coś, co miałaś dostać od tej osoby, to to też się skończy, bo karta jest w negacji, tak? Ok, mam nadzieję, że to jest jasne. E, patrzymy, co tam, jakie jest tutaj przesłanie na pełnię księżyca. Dobra, patrzymy sobie. Mhm, dwa. Myślę, że trzy karty tutaj starczą. Przesłanie. Karty tutaj pokazują, że warto zadbać o stabilizację i bezpieczeństwo tutaj w swojej rodzinie, tak? Więc karty również pokazują to, że właśnie warto zadbać o swoją rodzinę, warto spędzać z nimi czas, warto z nimi tutaj um, mieć jakby też takie poczucie harmonii ze swoją rodziną, tak? Że po prostu też karty mówią takie przesłanie, żeby wdrożyć właśnie to szczęście do swojej rodziny, ale karty również mówią o tym, że um, warto jakby wprowadzić ten ład i tą stabilizację tutaj, jakby te bogactwo takiego, takie emocjonalne karty pokazują. No i również karty pokazują, że trzeba by wyeliminować ten chaos taki, tak, który jest tutaj w waszym domu, bo piątka mieczy, piątki to, jest, to są karty, które są takie chaotyczne, więc warto, karty pokazują, <coughs> że warto jakby ten chaos tutaj wyeliminować. No i również jeśli macie jakieś takie, są gdzieś fałsze poniekąd w waszym domu, tak, gdzieś jakieś intrygi, no to trzeba by to było po prostu wyeliminować. Ok, jedynki, ja wam dziękuję. Patrzymy sobie na dwójki. Tak, czyli tak, jedynki, tak, dwu, to mamy jedynki tu, teraz będą dwóje. Dwójeczki. Ja sobie tylko kawki łyknę. Dobra, mamy te dwójki, dwójeczki. No i teraz tak, dla dwójek, dla dwójek, dla dwójek. Mhm. Dobra, i teraz tak, patrzymy sobie, ja sobie zrobię przełożenie wam tutaj również. Dwójki, co mi się tu pokazuje, no, mhm. Okej. Dobra. Mhm. Karty mi pokazują, że przy tobie jest jakieś bardzo duże przemęczenie, tak? Może tu być przy tobie przeciążenie organizmu, również karty pokazują, że przemęczenie jest przy tobie. Karty pokazują, że Masz jakieś poczucie, że chcesz z, z czegoś zrezygnować też, tak? Masz poczucie, że nie wiem, że wszystko ci się zwaliło na głowę, tak? Nie masz jakby już takiej stabilności, to wszystko u ciebie jakby się wyeliminowało. Nie chcesz jakby tutaj, karty pokazują, nic zrobić w pewnych kierunkach, tak? Że się już poddajesz. No ale przy rycerzu monet karty pokazują, że warto wdrożyć jakby tutaj swoje działanie i też się nie poddawać, tak? No bo właśnie e, trzeba jakby też stanąć na te nogi. Rycerze to są działanie, więc karta pokazuje, że warto tutaj działać, żeby też stanąć na nogi, no i żeby po prostu no, te negatywy wyeliminować, no bo karta też jest, karta dziewiątki buław jest też kartą przeciwności, przezwyciężenia przeciwności losu, więc warto tutaj jakby em, wdrożyć jakby do swojego tutaj życia działanie. Więc jeśli ty wdrożysz te działanie, to karta pokazuje, że jak najbardziej przezwyciężysz tutaj te przeciwności losu. Ok. I teraz tak patrzymy, co tam te dwójki u was na te przesłanie, na tą pełnię. Dobra. Patrzymy. Dobra, mamy tak, trójkę kielichów. Mhm. Trójka kielichów, mamy śmierć. No. E, trójka mieczy. Mhm. Dobrze. Czekajcie, czy to jest widoczne? Jest widoczne. Karty ostrzegają, że żebyście uważali na jakichś takich imprezach, tak? Czyli jeśli, nie wiem, wychodzicie gdzieś do jakiegoś miejsca, na jakieś imprezy biznesowe, w pracy, spotkania, to karty pokazują, żeby uważać, bo to może być negatywne, tak? Czyli tu mogą być jakieś negatywne rzeczy związane właśnie z takimi jakimiś imprezami, tak? Również alkoholowymi. Karty również pokazują, że ktoś może cię na tej jakby imprezie, tak, zranić. Tu karty pokazują, że, muszę, że będą jakieś negatywne tutaj imprezy, negatywne takie rzeczy. Ktoś też cię może jakby tutaj poniekąd zranić, tak? Czyli ktoś, no nie wiem, ktoś cię obrazi na tych imprezach i tak dalej. Ktoś ci, nie wiem, zrobi jakąś przykrość też, tak? Karty pokazują. E, co mi tu jeszcze karty pokazują? Karta śmierci również jest takie przesłanie tej karty, że warto, jeśli ktoś jest po prostu do ciebie niemiły, niedobry, wywołuje u ciebie łzy, więc karty pokazują, że warto, wiadomo, takie relacje pozakańczać, tak? No bo karty pokazują, że też ktoś może być fałszywy, ale również karty pokazują, że na takich imprezach właśnie, które tutaj wymieniłam, mogą być jakieś plotki na twój temat i to przede wszystkim karty właśnie pokazują, że mogą być plotki na twój temat właśnie w takich jakichś imprezach, które tutaj mogą się jakby nieść ze sobą. No i również te karty pokazują, że jeśli będą osoby, które mogą jakby, jak, w jakikolwiek sposób cię ranić, no to też karta śmierci powie, że no trzeba takie coś zakończyć, tak? Okej, dwójki, więc to jest przesłanie dla dwójek. Trójki. Trzymy trójki.
Patrzymy trójki i przesłanie dla trójek, przesłanie dla trójek, przesłanie dla trójek. Okej. Dobra. I patrzymy na trójkę. Przesłanie robimy. Okej. Okej. E, tak, karty mi pokazują na dzień dobry sprawy emocjonalne, tak? To są sprawy emocjonalne, sprawy miłosne. Karty pokazują na dzień dobry, że, że mogą być jakieś e, negatywne spotkania. Jeśli jesteście samotni, a karty pokazują, że właśnie tutaj, bo bardziej mi ten układ gada, że właśnie dla osób samotnych, ale właśnie e, karty pokazują tutaj na dzień dobry, że mm, jeśli mm, chcesz, nie wiem, z, z kogoś poznać, gdzieś z kimś wyjść na jakieś randki, będą to bardzo negatywne rzeczy. Karty również pokazują, że tutaj może być jakiś fałsz. E, no i również karty pokazują, że jakby to e, przez te negatywne jakby randki, negatywne takie e, sprawy tutaj, mm, jakichś spotkań, tak, będzie tutaj fałszywość, więc zwróćcie uwagę, z kim się spotykacie. No niestety to jakby zaburzy twoje takie poczucie bezpieczeństwa, e, zaburzy twoją radość, tak, e, jakby jeśli byłaś jakaś taka promienna, radosna, no to niestety przez te właśnie jakby spotkania, te randki, które są w negatywie, karty pokazują, no niestety, że y, jakby twoje, twój los się, twój los szczęścia i radości, no niestety odwróci się w negatyw, tak? No i karty również tutaj pokazują, że raczej by nic z tego nie wyszło, bo raczej tu jest samotność, tak? Czyli tak jak mówię, negatywne randki, fałszywe osoby, przez to właśnie rzeczy, osobę, przez tą osobę, przez te negatywne randki odbiorą ci dużo radości i twojego szczęścia, no i przede wszystkim twoich sił witalnych, emocjonalnych, emocjonalnych również. No i karty tutaj pokazują niestety, że um, koniec końców, no to i tak tutaj nic z tego nie wyjdzie. Ok. I teraz tak, przesłanie, przesłanie. Mhm. I przesłanie, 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 prze, tak, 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 tak. Dobra, i mamy tak, przesłanie. Aha, dobra. I znowu jest ta dziewiątka buław nieszczęsna. Mamy kapłankę, ok. I mamy księżyc. Ech. Co mi tu karty pokazują? Mi karty pokazują, że może to być w twoim życiu kobieta, osoba dość tajemnicza, tak? Może to być matka lub teściowa, taka osoba. Ech. Ta osoba może wywoływać u ciebie lęki. Lęki, obawy, nerwy, też stany depresyjne poniekąd właśnie przez tą teściową, przez matkę lub przez jakąś kobietę tutaj dość tajemniczą w twoim życiu. No karty też również pokazują, że będziesz miała jakby poczucie też, nie wiem, przegrania z tą osobą, będziesz miała bardzo dość tej osoby. Um, Nie wiem, dzięki tej osobie będziesz chciała z czegoś zrezygnować, ale właśnie karty mi pokazują, że ta osoba jakby wyssie z ciebie twoje siły witalne. Przez tą osobę będziesz po prostu, yy, że tak powiem, upadniesz tutaj, będziesz miała wszystkiego dość, będziesz tutaj wymęczona psychicznie i fizycznie przez tą osobę. Również ta osoba może u ciebie wywoływać lęki. Ale tak jak mówię, karta dziewiątki buław jest kartą, która mówi o, o tym, że pokonać te przeciwności losu, więc warto tutaj jakby em, też mm, działać, ale Wam jeszcze powiem, co, przepraszam, jeszcze Wam powiem, co musicie zrobić w tej sytuacji, żeby tutaj pokonać, że tak powiem, te przeciwności losu, bo karty mi trochę niejasną sytuację pokazują. No i teraz tak, co Wy musicie zrobić? Trójka monet. Przede wszystkim musicie pracować, tak? Pracować nad swoją siłą, pracować nad swoją energią, no bo tak jak mówię, no wy musicie stać się silni, wy musicie pokazać, że wy jesteście silni, musicie pracować nad swoją energią fizyczną i psychiczną, również i emocjonalną. Jeśli wy będziecie pracowali, tak, żeby być silnym psychicznie, żeby jakby umieć stawiać czoła tym problemom, no to karty pokazują, że tutaj się wszystko ułoży. Okej, dobra, z tarotem tu już jest ok. Ja Wam jeszcze zrobię na szybciutko e, przesłanie tutaj anielskie, ale to sobie ino wybierzecie kubkę pierwszą, drugą i trzecią. E, także tak, ja Wam tu na szybko robię. I przesłanie dajcie mi na pełnię księżyca tutaj dla widzów. E, kochani, tak, kupeczka pierwsza, kupeczka druga, kupeczka trzecia, tak? Czyli mamy tak, kupeczka pie... Czekajcie, że ja to jest w ogóle jakoś... Kupeczka pierwsza, kupeczka druga, kupeczka trzecia. Dobra, jak chcecie, to sobie zapauzujcie. I przesłanie dla jedynek jest takie na pełnię księżyca. Rodochrozyt. Bądź dla siebie delikatny. Dużo przeszedłeś i potrzebujesz czasu, by uleczyć się i odzyskać zdrowie. Przesłanie dla jedynek. Przesłanie dla dwójek. Dla dwójek. Malachit. Dobrobyt. Następuje pozytywna zmiana w przepływie boskiego wsparcia dla Ciebie. Ok. I teraz truje. Trójeczki i trójeczki i trójeczki. I przesłanie dla trójek jest takie. Aqua aura. Zdrowa komunikacja w związkach. Rozmowy od serca i przejrzysta, asertywna komunikacja. Pomagają zrozumieć i być zrozumianym. Czyli tak, mamy tutaj na pełni ogarnięte. E, kochani, jeśli Wam się film spodobał, bardzo Was proszę o subskrypcję, o lajki, no i do komentowania również tutaj filmu. No i widzimy się oczywiście w następnych filmach. Zapraszam również na moją stronę na Facebooku, jeśli się chcecie ze mną skontaktować. Także pozdrawiam Was serdecznie, tarocistka Agafii i do usłyszenia.